Radio Plus. Sedno sprawy.
A gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Wojciech Andrusiewicz, rzecznik Ministerstwa Zdrowia. Dzień dobry, panie rzeczniku, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Panie rzeczniku, pewnie ma już pan dane jakieś cząstkowe z niektórych województw. Z dwudziestu tysięcy dzisiaj zakażeń nie możemy się spodziewać? Będzie wzrost?
Myślę, że możemy się spodziewać na pewno wyniku w granicach tego, który był wczoraj. Czy będzie dwadzieścia tysięcy? Na pewno każdy z nas chciałby, żeby tak nie było. Jednak jeżeli pójdziemy tym torem, którym idziemy od dwóch dni, czyli takiego wzrostu wykładniczego dwa tysiące siedemset, dwa i pół tysiąca, to jeżeli ten tor dzisiaj zostanie zachowany, to niestety musimy się spodziewać, że będzie ponad dwadzieścia tysięcy. Na chwilę obecną mam tak naprawdę jedno województwo, które zaraportowało, to jest województwo wielkopolskie. No jest mniej przypadków, ale to jest mniej o dwieście niż było wczoraj, więc na razie jeszcze te dane, to jest jedno województwo, to jeszcze nie jest miarodajne.
Mhm. Panie rzeczniku, w ciągu tygodnia liczba zajętych respiratorów zwiększyła się z ośmiuset do tysiąca stu pięćdziesięciu. No jeżeli ten trend z kolei się utrzyma, to na ile tygodni wystarczy nam sprzętu? Na trzy tygodnie, cztery tygodnie?
Panie redaktorze, tylko jak pan widzi, bo chciałbym, żebyśmy podawali dwie dane. Jedna to jest ten sprzęt zajęty, a druga dana to jest sprzęt, który jest w gotowości, który czeka w szpitalu na pacjentów covidowych. Tu jest blisko tysiąc siedemset respiratorów dostępnych i ta baza, jak pan redaktor widzi, jest cały czas budowana. My budujemy codziennie ten bufor wyprzedzająco zarówno łóżek, e, których mamy ponad dwadzieścia tysięcy już, jak i respiratorów. I ten bufor oczywiście nie da się budować w nieskończoność. Tu pan redaktor ma pełną rację.
No właśnie. To, to gdzie jest ta granica, panie rzeczniku, w takim razie?
Tego
No bo jeżeli teraz mamy prawie dwa tysiące, a jeżeli w tym tempie byłby wzrost zajętości respiratorów, to w ubiegłym tygodniu to wystarczyłoby ich na dwa tygodnie. To, to do jakiego poziomu jeszcze możemy podnieść? Gdzie jest ta granica? Ile najwięcej respiratorów y, może być w Polsce gotowych do obsługi też, bo też o obsługę chodzi, o personel. To gdzie jest ta górna granica?
właśnie dobrze pan redaktor wskazał, bo tu nie chodzi o sam sprzęt, bo realnie my samego sprzętu, samych respiratorów możemy, rzec kolokwialnie, rzucić do szpitali bardzo dużą liczbę. To jest kilka tysięcy sprzętu, który możemy dać natychmiast do szpitali. Tylko ten sprzęt ktoś musi obsługiwać. Muszą być służby medyczne, muszą być lekar-, lekarze, muszą być pielęgniarki anestezjologiczne. Naszą dzisiaj troską nie jest sam sprzęt, bo jego na pewno wystarczy, ale jest personel, który musi być przy tym sprzęcie, musi ten sprzęt obsługiwać, więc teraz czynimy starania, by ten personel był dostępny.
Mamy rozwiązania, choćby możliwość przesunięcia lekarzy, przesunięcia zespołu pielęgniarskiego z innych oddziałów, bo zdjęliśmy te sztywne normy ogólnokrajowe dotyczące personelu na poszczególnych oddziałach i teraz kierownicy szpitali mogą przesuwać z oddziałów, gdzie jest mniej pracy w danym momencie, na oddziały na przykład intensywnej terapii, gdzie jest tej pracy więcej, na oddziały obsługi pacjentów covidowych. Nowa ustawa.
No tak, ale panie rzeczniku, ale gdzie jest ta granica? No, gdzie, to, to przesuwanie też nie może odbywać się bez końca, bo też są y, setki tysięcy pacjentów cierpiących na inne schorzenia, więc gdzie jest ta granica, jaką liczbę respiratorów możemy obsługiwać? No bo w perspektywie, jak rozumiem, to zapotrzebowanie będzie większe, większe i większe, to gdzie jest górna granica? Ile? Trzy tysiące respiratorów.
Myślę, panie redaktor, myślę, panie redaktorze, że bardziej należałoby tu określać tą granicę co do pacjentów covidowych jako takich, do tej ogólnej nie, puli pacjentów covidowych.
Mhm.
To tak jak podkreślają już niejednokrotnie eksperci, jak wypowiada się minister zdrowia, my te granice przesuwamy, ale myślę, że taką granicą, którą będzie już trudno przesunąć dalej, to będzie trzydzieści tysięcy osób z tytułu kowida znajdujących się w szpitalu.
I to chodzi o takie łóżka z dostępem do, do terapii tlenowej, tak?
Dokładnie tak, to są łóżka z, dla pacjentów stricte covidowych.
Panie rzeczniku, w opublikowanym wczoraj rozporządzeniu rozszerzono katalog podmiotów, które będą mogły zostać przekształcone w izolatoria. Ma to pozwolić na no, lepsze wykorzystanie obiektów z taką infrastrukturą, na przykład sanatoriów, która na to pozwala. Czy to ma odciążyć szpitale? Ile ma powstać tych sanatoriów? Bo dzisiaj jest trzydzieści pięć, jeżeli dobrze pamiętam. To, to jest jeden z pomysłów na, na udrożnienie szpitali i na zwolnienie miejsc?
My w tej chwili w izolatoriach w Polsce mamy ponad trzy i pół tysiąca miejsc, z czego zajętych jest ponad osiemset, więc tu jeszcze mamy dość dużo miejsc do wykorzystania. I teraz my działamy na zasadzie chęci przekierowania pacjentów, którzy nie wymagają hospitalizacji, albo ta hospitalizacja nie jest wymagana na tym poziomie stricte szpitalnym. I dwie rzeczy. Jeżeli nie wymagana jest hospitalizacja, to przesuwamy do standardowego izolatorium, a jeżeli wymagana jest hospitalizacja, ale ten stan pacjenta nie wymaga aż standardowego szpitala covidowego, to rzeczywiście możemy tu wykorzystać potencjał sanatoriów, szpitali uzdrowiskowych, gdzie ten dostęp do kadry medycznej jest na bieżąco. Więc zdecydowanie zechcemy szpitale uzdrowiskowe wykorzystać dla tych pacjentów, którzy nie kwalifikują się na hospitalizację, ale nie możemy ich też pozostawić do końca na izolacji domowej.
Panie rzeczniku, wczoraj wicepremier Jarosław Kaczyński grzmiał w Sejmie, że politycy opozycji są przestępcami, sprowadzają masowe niebezpieczeństwo, zachęcając do protestów. Resort zdrowia bada jakoś możliwy wpływ tych zgromadzeń na liczbę zakażeń, bo, bo rozumiem, że na ten moment to jeszcze jest nie do zauważenia, jeżeli chodzi o dane o zakażenia, tak? Bo to za, za mało dni jeszcze upłynęło od początku protestów. Jak to, panie rzeczniku, wygląda?
Zakażamy się poprzez kontakt międzyludzki. Tu nic odkrywczego nie powiem. Im więcej kontaktów międzyludzkich, im więcej interakcji społecznych na ulicach miast, to jest to, co powtarzamy od długiego czasu. Jeżeli zobaczymy, że w Warszawie przybywa nam dziennie po około tysiąc dwieście osób zakażonych, w Krakowie ponad sześćset, w Łodzi ostatniej doby to było w granicach ośmiuset. Widzimy, że to są duże miasta. A skąd się biorą zakażenia w dużych miastach? Poprzez interakcje. Tych interakcji w miastach jest więcej niż na wsiach, więc im więcej kontaktów międzyludzkich, tym logiczne, że możliwości zakażenia jest więcej.
Tak, ale kiedy, panie rzeczniku, okaże się, czy protesty faktycznie wpłynęły na liczbę zakażeń, czy tak się jakoś w, znaczą, w jakimś dużym stopniu nie stało?
My ob-
Kiedy, kiedy to będzie widać, no biorąc pod uwagę, że czeka się na test, na, na sam wymaz, potem czeka się na wynik tego testu, to kiedy pana zdaniem będzie takie sprawdzam, jeżeli chodzi o to pytanie, protesty i zakażenia?
To, jak zachowania międzyludzkie i to, jak poszczególne wydarzenia wpłyną na postęp zakażeń, wiadomo jest no, w granicach siedmiu, dziesięciu do czternastu maksymalnie dni. Pamiętajmy, że ten okres wylęgania wirusa no to jest najczęściej między piątym a dziesiątym dniem, więc realnie w przyszłym tygodniu możemy zaobserwować, czy coś w naszym kraju tąpnęło po tych wzmożonych kontaktach międzyludzkich. Tylko ja też zwrócę uwagę na inny aspekt tego. Pamiętajmy, no na protestach są ludzie młodzi, więc e, to najczęściej osoby, które przechodzą bezobjawowo koronawirusa. E, jednak e, mamy też swoich domowników, mamy osoby, z którymi mieszkamy, rodziców. To rodziców może dotknąć ta sytuacja, więc to nie będzie zero-jedynkowe przełożenie. Ci, którzy byli na proteście, to będą chorzy. To będzie raczej ogólny możliwy wzrost zakażeń. Ale poczekajmy, no nie wyprzedzajmy faktów.
Jasne, przyszły tydzień zobaczymy. Panie ministrze, panie rzeczniku, chciałem się zapytać o, o to, jakie, czy dzisiaj będą kolejne obostrzenia, czy dzisiaj będzie konferencja ministra zdrowia i czy, czy pojawią się właśnie nowe obostrzenia, bo mówi się o y, być może pełnym lockdownie. Kolejne kraje w Europie na to się decydują. Czy y, u nas to jest faktycznie taka nieodległa bardzo perspektywa?
Konferencję o obostrzeniach zawsze jak co tydzień organizuje Kancelaria Prezesa Rady Ministrów i o obostrzeniach komunikuje premier. Myślę, że dzisiaj można się spodziewać komunikatu o takiej konferencji. Co dokładnie zostanie przy...
To zalecenia ministra zdrowia są takie, rekomendacje są takie, żeby lockdown, który no postępuje póki co, żeby przyspieszył?
Myślę, że ostateczna rekomendacja, panie redaktorze, zapadnie dzisiaj po godzinie dziesiątej trzydzieści, kiedy to wszyscy otrzymamy nowe dane dotyczące wzrostu zakażeń ostatniej doby. Jeżeli będziemy obserwować to, co się wydarzyło w ciągu ostatnich dwóch dni, na pewno te rekomendacje w zakresie kolejnych obostrzeń się pojawią. Tutaj ostateczna decyzja należy do...
Ale słowo lockdown będzie właściwe, panie rzeczniku? To będzie lockdown po prostu?
Trudno powiedzieć, czy to będzie lockdown, bo to będzie zależało od skali tego wzrostu, który zaobserwujemy dzisiejszego poranka. Na pewno jeżeli w najbliższych dniach będziemy obserwowali tą skalę wzrostów na poziomie dwóch i pół do trzech tysięcy zakażeń, no niestety to możemy przewidywać, że do takiego lockdownu w krótkim, a nie długim czasie może dojść.
Czyli pod koniec przyszłego tygodnia. Będzie wtedy, takie będą...
Jeżeli nie zmieni-, jeżeli nie zmienią się dobowe wyniki.
To już tak sumując, jeżeli y, będzie w kolejnych dniach taki przyrost na poziomie dwóch, trzech tysięcy, koniec przyszłego tygodnia i mamy ogłoszony lockdown. Takie będą przynajmniej rekomendacje ministra zdrowia.
Ja mogę mówić o tym na miękko, co minister zdrowia może rekomendować.
Mhm.
Ostateczna decyzja, podkreślam, należy do pana premiera w tym zakresie.
Ale takie rekomendacje wtedy się pojawią, tak? Już tak stawiając kropkę.
Poczekajmy, na pewno nie, nie możemy, nie możemy obserwować na spokojnie wyników rzędu dwa i pół do trzech tysięcy.
Wojciech Andrusiewicz, rzecznik Ministerstwa Zdrowia. Bardzo dziękuję, panie rzeczniku, za rozmowę i dobrego dnia życzę. Dużo zdrowia. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, dużo zdrowia, do widzenia.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Na kolejne Sedno Sprawy zapraszam oczywiście jutro. Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.